Ja może powiem pokrótce o mojej chorobie, bo ja choruję przewlekle na fibromialgię i tutaj niestety problemem w mojej chorobie jest to, że niestety wywołane jest w wyniku uszkodzenia układu nerwowego, ogólnoustrojowe takie degradowanie narządów wewnętrznych oraz ból całego organizmu, stawy, mięśnie, ścięgna, kości, wiązadła, to wszystko strasznie boli mnie w całym organizmie, w całym ciele. I szukałam dla siebie alternatywy, próbowałam różnych olejków CBD z różnymi stężeniami, ogromne pieniądze na to wydałam i one mi po prostu nie pomagały. W końcu posłuchałam mojej dobrej znajomej. Nie do końca byłam przekonana, moi drodzy, ale spróbowałam. I to jest sztos, to jest po prostu sztos. Po 2,5 tygodnia zażywania tego olejku, ja akurat biorę 10% stężenie, moje bóle ustąpiły. Moi drodzy, ja jestem w stanie siedzieć, chodzić, jestem w stanie w tym momencie wejść nawet na rower, pojeździć na rowerze, nie wstaję rano z bólem przewlekłym, takim ciężkim. Moje życie się zmieniło nie do poznania. Obecnie jestem 5 tygodni na olejku, także zniknęły moje migreny, bo ja miałam bardzo poważne migreny z aurą. Zniknęły kołatania serca. Ja spokojnie mogę żyć i funkcjonować. Bardzo polecam każdemu, kto się tutaj męczy z jakąś chorobą związaną właśnie z układem ruchu. Fibromialgia, stwardnienie rozsiane, RZS, bo to jest po prostu terapeutyczne działanie tego olejku, to jest totalny sztos, dlatego naprawdę każdego zachęcam, bo to jest niesamowite, to jest totalny sztos, to jest jakaś magia. Nie mogę nic więcej na ten temat powiedzieć, bo no, jak można inaczej to się o tym przekonać? No trzeba po prostu tego spróbować. Zachęcam każdą osobę. Daj sobie pomóc, zrób to dla siebie. To jest to, czego szukałam w mojej przewlekłej chorobie fibromialgii. Bardzo, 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 bardzo jestem szczęśliwa. Dziękuję.